<clears throat> Yo, siemano, z tej strony Ganit i witam was w szybkim nagraniu testowym z mojego tabletu Apollo Quickly siedemset trzydzieści jeden. Mm, no więc tak, włączyłem w górnym rogu zakładkę mm, o... no o po prostu mm, użytkowaniu procesora. I tak, mm, włączmy sobie pierwszą lepszą grę, zagrajmy sobie jedną rundkę i no bo podobno się ścina w grach i takich rzeczach. Ja chciałem nagrać z mm, wcześniej już, ale w nagraniu w wersji high quality nie chciało mi się na żadnym odtwarzaczu otworzyć, nawet po przerzuceniu na kompa. Nagrywam teraz programem Screencast Video Recording, który jest dostępny w, tak jak w Google Play, czyli sklepie Google, jak i w Android Markecie, za piętnaście czy trzynaście złotych. Tak, coś takiego. W każdym razie dawno kupywałem, nie pamiętam. Mm. Ojej. No cóż, tablet chodzi płynnie. Nie wiem, jak będzie z nagraniem. O, fuck it. Ledwie minuta trzydzieści jest. Cholera. Um. I co by tu zrobić? Hm. Wszystko jest dobrze. Poczekajcie. Ok. I tak. Mm, na razie odłączyłem się od Wi-Fi, ponieważ teraz mój dostawca internetu sobie zamówił wolne. I tak. Nie nagrywam screencastem z wbudowanym mikrofonem, a Audacity. Później to wkleję, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc tak. Mm, odpalmy sobie może na przykład... Na przykład, na przykład, na przykład. O, ściągnąłem sobie taką testową grę. Ja nie wiem ogól... bo chciałem ogólnie sobie kupić jakąś, jakiegoś ski jumpa. Ale coś, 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 nie wiem. Jakoś mi ten ski jump z nim przypasował chyba. Nie wiem, dużo nie grałem, nie? Może mi akurat przypasuje. Dobrze, chwila. O, i widzicie? Pa- nakładka z tym pokazuje, że ciągnie jednak procesor i wiadomo, że się nie przyciął i... No dobra, szczerze, zakończę to nagranie, bo jest to testowe. Chciałem... Bo będę robił, bo zamierzam robić takie, wiecie, recenzje na temat gier różnych i programów. Eee, I tak, mm, i widzę, już dochodzimy do trzech minut nagrania. To jest trochę dziwne. Mm, ale no cóż, więc tak, mm, mam wrażenie, że już powinienem skończyć to nagranie. Więc y, trzymajcie się i do zobaczenia w już niedługo, już w recenzji i cześć.